Witamy Państwa serdecznie na początku tego pięknego tygodnia. Jak co tydzień w poniedziałek, fajny działek, spotykamy się w naszej serii zatytułowanej Ale kino.
Poniedziałek, uff. Ale kino.
Zawsze mi się podoba ta taka mina przerażenia, bo my z Jakubem tego nie ustalamy, że ja go będę wypytywał. A jak już zdążyliście zauważyć, to jesteśmy bardzo słabi w pamiętaniu naszych nazw. Prawie tak słabi jak wymyślanie ich.
Ktoś jest słabszy?
Jest jeden słabszy pan, ale to wiecie który. Pozdrawiamy cię, Mateusz Morawiecki. <laughs> Myślałem sobie, że Mateusz Bąk pomyśli, że jego pozdrowimy.
<laughs> Uzupełniłeś.
A, i uderzyłem w mikrofon. Moi drodzy, w tym tygodniu wracamy w nasze ulubione rewiry, by się wydawało, bo zahaczamy o kino skandynawskie, przynajmniej moje, ale z tego co zauważyłem, pan Jakub też sobie ceni.
Ja lubię, tak.
No i niestety, <laughs> na początek <laughs> musimy powiedzieć, zacząć od tego, że i Skandynawowie potrafią spieprzyć film koncertowo.
Blam.
Dzisiejszym naszym dziełem, które będziemy omawiali, będzie film Jeźdźcy Sprawiedliwości w reżyserii Andersa Thomasa Jensena, znanego z...
Ofiarą. Jabłka Adama. To jest taki stary.
Tak jest, jest taki znany film, 2004 rok, tam wypłynął Mads Mikkelsen na głębokie wody.
No to stary. No.
No i właśnie, w tym filmie Jeźdźcy Sprawiedliwości również występuje Mads Mikkelsen. I no trzeba tutaj jednak powiedzieć, że jest to aktor na chwilę obecną kultowy i ciężko znaleźć jakiś film zły w jego wykonaniu. I prawda jest taka, że pan Jakub się bardzo nastawił na to, że to będzie dobry film. A ja byłem bardzo długo nastawiony, że to będzie dobry film, aż poszedłem do kina na film teściowy, który zresztą bardzo też polecam, polski, z Marcinem Dorocińskim.
Tak, no.
I był tam zwiastun tego filmu i jak zobaczyłem, jak ten film będzie wyglądał, to stwierdziłem, o kuchnia, to może być kaszana. I obniżyłem bardzo nisko jakby moje oczekiwania i to jest właśnie to, o czym kiedyś już mówiliśmy, czyli jak ważne jest jakby nastawienie, podejście do filmu.
Nastawienie, podejście, na które oglądasz, no.
No i panie Jakubie, proszę powiedzieć, jakie są pana jakby takie...
Może ja powiem, o czym jest ten film.
O czym jest ten film?
No.
Dokładnie. Zawsze zapominam o tym powiedzieć. Taki szczegół.
O czym jest ten film? Na samym początku mamy sytuację taką, że pewien splot wydarzeń. Jak efekt motyla, coś się dzieje, coś tego i okazuje się na końcu, że na końcu tej całej łańcucha, to jest na początku filmu, to nie jest żaden spoiler, że ginie żona głównego bohatera, czyli naszego Mikkelsena.
Tak. Madsa Mikkelsena, czyli Markusa.
Madsa Mikkelsena.
Markus to jest główny bohater.
Markus to jest tak. I ginie jego żona, jego córka przeżywa i ona ginie to jest taki autobus, tak?
Tak.
Jakaś bomba w autobusie. To się potem, zamachu.
Zamachu generalnie.
To się potem tam będzie wyjaśniało po drodze. No i Markus jest zmuszony wrócić ze swojej wojennej misji, bo chyba gdzieś tam jest w Afganistanie, czy gdzieś tam.
Jest wojskowym generalnie, tak.
Jest wojskowym, musi wrócić, żeby zająć się córką.
Tak.
No i ten nasz Markus to jest taki dosyć twardy gość.
Tak.
Te relacje z córką mu tam nie idą zbyt dobrze. On chyba cały czas jakby nie może się wyleczyć z tej straty swojej żony, więc tak dosyć ciężko mu to idzie.
Tak jest.
Ale jednocześnie poznajemy jeszcze tego drugi pan nazywał się Otto?
Otto.
Otto.
Otto. I jest to ocalały z wypadku tego właśnie autobusowego matematyk.
Otto. On był też w tym autobusie.
I on puka do drzwi naszego głównego bohatera i tam się zaczynają dziać rzeczy.
Markusa? Mhm.
I może już nie idźmy tak za daleko, żebyśmy nie zaspoilerowali, ale no jakby historia jest tutaj tak, to jest zemsta, motyw zemsty, poszukiwania.
Tak. Poszukiwania, zemsta, tak.
I no co, jest to film, jest gatunek kryminał akcja. I tutaj się jakby praktycznie pod tym podpiszę.
No tak, no. Tam jeszcze chcieli tą komedię jakąś tam wprowadzić do tego.
Taki, ja wam powiem, że to jest taki, chcieli zrobić takiego skandynawskiego Tarantino moim zdaniem trochę za bardzo.
No.
Jest takich dosyć dużo brutalnych scen, zakrywają, przy okazji też dosyć czasami śmiesznych, będących właśnie taką czarną komedią. I nie wiem jak pana Jakubie, ale mnie to nie przekonało. I pytam się, bo wiem, że pana też nie, <laughs> ale powinien widać, że nie.
<laughs> Po minie widać od kiedy.
Znamy się już na tyle. I co mogę powiedzieć? No, duży potencjał, jak zwykle, bo zawsze jak masz Madsa Mikkelsena na pokładzie, ale to nie tylko Mads Mikkelsen, ale tutaj też jest właśnie Lie Kaas, Nicolas Bro, to też jest bardzo znany duński aktor.
Mhm. Mhm.
Generalnie plejada duńskich aktorów, śmietanka i nawet my jako Polacy jesteśmy z twarzy doskonale, możemy ich rozpoznać. Są na tyle znani też na świecie. I no i co? I rozczarowanie.
No i rozczarowanie, no.
Nie lubimy takich filmów, które mają duży potencjał, a potem się okazuje, że są koncertową kupą.
No, ładnie powiedziane. Nie, mi generalnie przeszkadzał ten humor. Nie wiem, czy go było za dużo, czy w ogóle, że on w ogóle tam był. Gdyby tam film był taki zrobiony na poważnie, może oglądałbym się go trochę lepiej, ale jakoś mnie to drażniło.
W sensie to jest taki film, że ten scenariusz jest taki, że on chce być taki na maksa ekscentryczny i jest taki, zakrawa też o jakiś efekt motyla, że jakby co by było gdyby.
Drażniło mnie to. Męczyłem się strasznie, jak to oglądałem. Tak.
Też są jakieś takie nawiązania trochę, bo to jest, jak są faceci i są takim gangiem jakby, czyli to takie zahaczenie o gang Olsena.
Taki gang nieudeczników, tak, dokładnie.
Tak, gang Olsena i też trochę jest motywów tej żałoby jednak, bo cały czas jest ten motyw tej straty żony w tym tragicznym wypadku i też, no tam już nie będziemy mówili, jak oni niektórzy trafili, członkowie tej grupy. W każdym razie jest tam i przesyt, a jednocześnie jest bardzo duży niedosyt i to jest bardzo, ale to bardzo dokuczliwe.
Mhm. Tak, no. Dokuczliwe, dotkliwe i ciężko się to.
Ja muszę przyznać, że mam dosyć duży problem, jaką ocenę wystawić temu filmowi. Ale z mojej strony będzie 5,5 na 10. Bo to jest taki film, że właśnie to jest to, co powiedziałem na początku, że jest duży Że jakby jest, dużo osób się nastawiło pozytywnie, a ja na szczęście obejrzałem zwiastun i stwierdziłem, że to nie będzie w ogóle mój klimat i jakoś tak bardzo z dużego, wysokiego konia nie spadłem, jak go oglądałem.
Mhm. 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 Nie, no w sensie ja miałem duże oczekiwania, jak mówiłeś. Czekałem na ten film, chciałem, bardzo się cieszyłem, że go obejrzę, ale po wszystkim to po prostu tak się trochę zapadłem w sobie i powiedziałem, że to była szkoda pieniędzy, żeby pójść na to do kina, więc ja daję piątkę.
Tak. Piąć? Piąć?
Pięć.
Ja dałem 5,5, czyli 5,25 od nas dla filmu Jeźdźcy Sprawiedliwości.
<laughs>
Co ciekawe, na Filmwebie ten film ma ocenę 7,3.
Właśnie to mnie zawsze martwi, nie?
Według widzów.
Że jak ja daję nisko, a widzowie dają więcej.
Krytycy bardziej się z nami zgadzają, bo dali 6,3, a najbardziej znani krytycy, czyli my dwaj, dali 5,3 mniej więcej. Jesteśmy oczywiście krytyczni, to wiadomo nie od dzisiaj. No ale no niestety no, zmarnowany potencjał, tak można jednym zdaniem ten film określić. Jeżeli chodzi o seriale, to tutaj jest dużo, dużo ciekawiej w tym tygodniu, w sumie już od ostatnich 2 tygodni de facto.
O, to na to czekałem bardziej. No wrzesień to jest kocur, jeśli chodzi o
Wrzesień to jest w ogóle jesień to jest w ogóle dobry czas na seriale i te streamingowe portale o tym wiedzą. Od którego zaczynamy? Sex Education?
Sex Education, no.
Jak powiedziałem, to powiedziałem. Sex Education tydzień temu miała premierę, miejsce, nie, trochę więcej, już 2 tygodnie temu w sumie miała miejsce premiera.
<laughs> No.
Trochę ponad tydzień. <laughs>
Szybka matematyka. No i to naprawdę
I tak jak już można było się na podstawie relacji na naszym Instagramie dowiedzieć, tak.
tak, że to jest tak, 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 jest, jest, jest.
To jest kawał kina.
To jest naprawdę, to jest najmilsza rzecz, jaka mnie spotkała w tym roku od Netflixa, którą dostałem.
To jest kawał kina. Ja tak samo.
No.
W ogóle to jest serial, który w sumie jakby mi ktoś przeczytał, o czym on jest, to stwierdził, a to nie jest zupełnie coś, co by mnie jakoś specjalnie interesowało, jakieś tam życie seksualne nastolatków, ale sposób, w jaki ten serial jest zrealizowany i sposób, jak opowiada historię, jest nieprawdopodobny i nie zawsze to są wesołe historie i bardzo poruszają też często niełatwe tematy.
Mhm.
I nieważne, jaki to jest odcinek, czy wesoły, czy mniej wesoły, zawsze masz dobry nastrój, jak kończysz oglądanie go.
No.
Fenomen absolutny dla mnie. Niesamowite jest to, jak pięknie są niektóre rzeczy pokazane. Według mnie to też ten serial pokazuje bardzo ważną lekcję dla Polaków w chwili obecnej, o jakiejś takiej tolerancji.
Mhm.
Jest, żeby to też właśnie nie zaspoilerować za bardzo, to w tym sezonie jest przedstawiona postać nowej dyrektorki, która jest bardzo mało tolerancyjna i jakie w związku z tym dzieją się rzeczy.
Tak.
Generalnie odwrotny efekt bardzo często osiąga. Jest to według mnie taka wskazówka troszeczkę dla osób wspierających aktualną władzę, jak i dla aktualnej władzy, ale to tak już między słowami. I no nie wiem, no dla mnie to jest w ogóle piękny serial. I uwielbiam go oglądać i napawam się każdą sekundą spędzoną Z Sex Education.
Tak, to jest... To jest serial taki właśnie, że on sprawia ci wiele frajdy i tam, bo jak oglądasz seriale, to są niektóre wątki, które ci interesują bardziej albo mniej, a tam naprawdę są te wątki, że każdy bohater ma swoją tam jakąś historię i każda ta historia jest angażująca, wciągająca i chętnie się ją śledzi i nawet tak trochę czekasz, dobra, to skończcie teraz ten, bo ja chcę się dowiedzieć, co tam się dzieje z tą matką Otisa i tak dalej, nie?
Tak. Zgadza się, zgadza się, zgadza się.
Że naprawdę to jest wszystko tak fajnie zbudowane, skonstruowane. Jeśli chodzi o w ogóle warstwy jakieś takie, nie wiem, montaż to już się będę wypowiadał, bo trochę się nie znam na tym, ale muzyka, <laughs> nie wiem, montaż okej, ale muzyka w tym serialu to robi takie no, wrażenie, że i tam macie pełen cały zakres, od jakichś takich właśnie queerowych, jakichś takich zespołów po nawet taki, wiesz, 90sowy rap, który tam leci w takich fajnych momentach
Jak to? Kosmos, kosmos, kosmos. Tak. I właśnie moment, dobranie muzyki do sytuacji nie ma, nie wiem, kto to robi i wiadomo, że da się to zrobić dobrze, ale ten człowiek, który za to odpowiada, albo zespół ludzi, geniusze.
sytuacji, no.
Geniusze dla mnie.
No.
Naprawdę to jest dla mnie serial 10 na 10. Naprawdę serial 10 na 10. Jakbym oceniał też seriale na Filmwebie, to bym dał 10 bez zastanowienia, bo w sumie traktuje on na tematy trudne, też te wątki są różne tam, ale też o niczym konkretnym ten serial nie jest tak de facto. On po prostu się dzieje historia, a jest tak to ciekawe wszystko, że po prostu czekasz tylko na kolejną scenę i kolejną scenę.
No nie, też trzeba powiedzieć sobie, że ten serial jest głównie o seksualności.
Tak.
Ale o każdej, jakby w każdej wariancie i w każdej stronie, góra, dół.
Ale jakby seksualność jest tak ważnym elementem życia człowieka, że po prostu widać, że też zahacza o inne dyscypliny to wszystko i świetnie się to ze sobą komponuje. Genialny serial, polecamy.
No, polecamy.
Ludzie kochani.
No i też nie możemy nie wspomnieć o innym serialu, który tutaj Michał już jakiś czas temu powiedział, że jakby nie jest wielkim fanem, ale ja z obowiązku redaktorskiego przypomnę o tym, że Dom z papieru, ostatni, chyba piąty sezon, ale ta pierwsza część,
Tak. Nie, tak jest. Bo podzielony został na dwa, tak jak już kiedyś wspominaliśmy.
tak, że pierwsza była we wrześniu, druga w grudniu. I ja też bym chciał się postawić, bo są dwie strony, jakby jest widownia tutaj A i widownia B. I widownia A, przypuśćmy, że to jest ta, która uwielbia ten serial, kocha go i będzie go bronić ogniem i mieczem.
Tak.
A widownia B mówi, że to już popłynęli za bardzo, tam już się dzieją. Jakby tam dinozaur wskoczył i ten bank okradł, to oni by się zupełnie nie zdziwili, nie? A ja właśnie chyba jestem po tej drużynie A, nie? Że będę bronił ten serial, co by nie było, jaką głupotę by tam nie wcisnęli, bo ja sobie zdaję sprawę, że tam już jakiś czas temu oni odlecieli, ale i tak czy siak ja czerpię z tego frajdę, radość.
Okej.
No, ja nie oczekuję, że serial będzie autentyczny i to, co się będzie działo, to jest naprawdę jeden do jednego, tylko oczekuję fajnych emocji, akcji, no tego, żebym się dobrze bawił, a nie żebym rozkminiał, czy to naprawdę tak jest, że oni tak długo wytrzymają bez powietrza, czy coś tam, coś tam. No.
Żeby nie można go za bardzo na czynniki pierwsze rozkładać, to jest prawda. To już było, bo tak jak Jakub powiedział, ja w ogóle ten serial, ja jestem mega dumny z tego serialu, ale nie z samego serialu, tylko z samego siebie. Bo często było tak, że były seriale bardzo dobre i z każdym kolejnym sezonem one się psuły.
Tak.
I nie wiem, bo nie będę się wypowiadał, bo nie oglądałem, bo obejrzałem pierwsze dwa sezony i uznałem podświadomie, że to jest moment, żeby zakończyć. Wszystko się dobrze skończyło i coś czuję, że im będzie dalej, tym będzie gorzej, ale jakby różne dochodzą do mnie słowa, niektórzy zachwalają i bronią, tak jak ty w sumie, a niektórzy mówią, że faktycznie już jest coraz gorzej i coraz gorzej.
Mhm.
I naprawdę jestem z siebie zadowolony, że obejrzałem dwa sezony, które mi się mega podobały i też bym te pierwsze dwa sezony ocenił na 10, bo jest świetnie ten serial zrealizowany i w ogóle pomysł na to wszystko.
Mhm, mhm.
I też to, jaki wywarł wpływ na kulturę, popkulturę światową generalnie ten serial, a to zaczyna, przecież to jest hiszpański serial, który zrealizowała te pierwsze dwa sezony hiszpańska telewizja, dopiero potem się do tego włączył Netflix.
No, popkulturę, tak.
Robi wrażenie to. No i jakby pytanie jest do ciebie jedno, bo ty oglądasz to i obejrzałeś już ten piąty sezon, tą pierwszą część.
Mhm. Tak.
Czy uważasz, że ja nie oglądając dalej zrobiłem dobrze, czy źle?
Nie wiem, czego oczekujesz, no bo jeśli oczekujesz tak jak ja dobrej zabawy i rozwałki i tak dalej, no to jakbyś sobie to obejrzał, to by się nic nie stało, nie?
Nic się nie stało.
Ale jak się szukasz takiej historii, takiej pełnej, takiej zamkniętej, spójnej, no to może dobrze zrobiłeś, że skończyłeś na tym drugim sezonie i jakby nie mam zamiaru tutaj nikogo namawiać na to, żeby oglądał.
Tak, spójnej, no.
Pewnie kto chciał obejrzeć, to już obejrzał, bo to już jakiś czas na Netflixie jest, a kto się tam broni przed tym, to wasza brocha.
Tak jest. Czyli krótko mówiąc polecamy, ale z tymi zastrzeżeniami różnymi, ale przede wszystkim Sex Education też się nie sparzycie, a wręcz przeciwnie, będziecie zachwyceni. Nieważne, naprawdę, ciężko mi jest sobie wyobrazić osobę, której by się ten serial mógł nie podobać. Znaczy, no nie, no jestem w stanie sobie wyobrazić, ale z mojego towarzystwa na przykład nie za bardzo miałbym pomysł, kto to mógłby być.
Nie.
Dlatego serdecznie was zachęcamy. To wszystko, co dla was przygotowaliśmy dzisiaj w odcinku Ale Kino.
Ale kino.
Znowu zapomniałem, jak się nazywa. Zachęcamy was do followowania naszego Instagrama, do subskrybowania naszego YouTube'a, do zaznaczania dzwoneczka koniecznie i do...
Lajkowania filmów, komentowania wszystkich aktywności, nawet jakieś DM-y na Instagramie, jak wyślecie, to będzie miło.
Tak jest. Właśnie i dajcie znać, może macie też już na tyle jednak długo prowadzimy ten program, że znamy się tyle czasu też z niektórymi naszymi followersami.
Znamy się tyle czasu.
Dajcie znać może, jaki warto obejrzeć serial i film i po prostu na którym zależy wam, żebyśmy się nim zajęli, to może tak zrobimy. Co prawda mamy z panem Jakubem listę filmów do obejrzenia do 2031 roku. Gorzej niż pan Szakal w Killerze, taką listę mamy zajętą.
W killerze.
Ale jeżeli będzie jakaś powtarzająca się jeden tytuł, to rozważymy i obejrzymy, właśnie zrobimy ukłon w waszą stronę.
No być może okaże się, że omijamy jakąś fajną produkcję i warto się jej przyjrzeć.
Dokładnie. I byłoby szkoda.
No.
Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za dzisiaj i trzymajcie się. Do zobaczenia jutro w odcinku Biblioteczka.
Piwniczna? Nie.